No cześć, z tej strony mówi Andrzej. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam, w jaki sposób można mm, dojść do tak zwanych narzędzi administracyjnych. Klikam przycisk Start, Control Panel, System Security i wybieramy Administrative Tools, czyli tak zwane narzędzia administracyjne. Tutaj mamy na przykład ciekawego różnego, różnego rodzaju tak zwane konsole. E, tutaj możemy na przykład wybrać konsolę nazywającą się Services, czyli usługi. W tym momencie widzimy, jakie mamy usługi zainstalowane na swoim komputerze, na naszym komputerze, które usługi są uruchomione. Możemy posortować, klikając na nazwę kolumny status. Widzimy, że usługa Bluetooth jest na przykład włączona, a widzimy, że na przykład usługa Active Installer jest wyłączona. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia.